Tomasz Żurawski, dyrektor szkoły, instruktor ochrony osobistej.
Szkoła Delta no to szkoła, która, można powiedzieć, że szkoła już z tradycjami, która szkoli między innymi pracowników ochrony. Proszę powiedzieć, jaka jest oferta szkół i dla kogo jest skierowana?
Znaczy, oferta skierowana jest do młodych ludzi, którzy ukończyli szkołę ponadgimnazjalną, szkołę średnią, no, którzy widzą się w przyszłości w zawodach mundurowych, którzy po prostu no, tymi zawodami mundurowymi się interesują. Tutaj dlaczego mówię o zawodach mundurowych? My kształcimy w zawodzie technik ochrony fizycznej osób i mienia. Dodatkowo jest jeszcze wiele innych kwalifikacji, które te osoby kończące u nas szkołę uzyskują w trakcie kształcenia. Natomiast mówię o służbach mundurowych dlatego, że środki przymusu bezpośredniego, broń palną, którą wykorzystujemy dzisiaj w stoisku, co prawda nie mamy wielu egzemplarzy, ale mamy karabinek Beryl MP5. Ta broń wykorzystywana jest przez służby mundurowe i służby specjalne. Środki przymusu bezpośredniego, część przepisów jest tożsama. Więc dlatego też ci ludzie później, chcąc pracować w branżach mundurowych różnych, no już naprawdę dużo tutaj mają duży poler zrobiony i na pewno jest im dużo, dużo łatwiej.
Kontakt przód!
I widzimy tutaj oczywiście element wycofania osoby chronionej, obezwładnienie napastnika poprzez oddanie strzału w jego kierunku. Był bezpośredni atak z broni. Natomiast jeśli chodzi o naszą szkołę, my cały czas modyfikujemy program. Staramy się, aby ci ludzie nabyli umiejętności, które no, pozwolą im profesjonalnie pracować. A przede wszystkim chodzi tu o to, że jeśli pójdą do pracodawcy, ten pracodawca ma być z nich zadowolony. To mają być najlepiej przygotowani ludzie, taki jest cel. Natomiast mamy w tej chwili w szkole bardzo dużą liczbę zajęć praktycznych. Mieliśmy dzisiaj tutaj pokaz ochrony osobistej, eskorty tak zwanego VIP-a czyli osoby chronionej, która no, w którym to pokazie przedstawialiśmy procedury występujące w przypadku ataku za pomocą broni palnej, za pomocą narzędzia na osobę chronioną. Cała procedura była pokazana tutaj, co w takim wypadku robi zespół eskorty ochronnej. Mieliśmy też pokaz samoobrony i technik interwencyjnych. Tych zajęć w szkole jest naprawdę dużo i no, służą temu, żeby ci ludzie byli naprawdę profesjonalnie do pracy przygotowani, bo to jest podstawowy element.
Jeżeli chodzi o warunki, jakie musi spełnić przyszły was słuchacz, czyli wykształcenie średnie, tak?
Tak.
Konieczna jest matura?
Czy nie ma wymogu posiadania matury? Jest to szkoła policealna, czyli no, ta matura nie jest wymagana. Natomiast no, oczywiście słuchacz to powinna być osoba niekarana za przestępstwa umyślne i osoba zdrowa, tak? Dlatego, że i tak później przechodzi szereg badań specjalistycznych, no, które warunkują to, czy będzie pracował w branży ochrony, czy nie będzie pracował.
Jak wyglądają takie zajęcia? Powiedzieliśmy sobie o tym, że duży nacisk kładziony jest na zajęcia praktyczne między innymi. Zapewne za tym musi iść również teoria, albo przed tym nawet, tak? Co taki słuchacz robi na pierwszym roku, co robi na drugim roku? Czy zajęcia odbywają się tylko w szkole, czy również poza szkołą w terenie?
Słuchacz już w pierwszym semestrze oczywiście bierze udział w zajęciach praktycznych. Już w pierwszym semestrze, bo mamy 4 semestry, 2 lata nauki, 4 semestry. W pierwszym semestrze już jest strzelanie ostre z amunicji ostrej, z broni palnej bojowej, czyli krótkiej. Strzelamy z pistoletów marki Walther Glock i to strzelanie już jest w pierwszym semestrze. Oczywiście jest to poprzedzone po pierwsze treningiem strzeleckim, mozolnymi ćwiczeniami, a także teorią niezbędną. No i oczywiście poprzedzone jest też całą kwestią warunków bezpieczeństwa. Natomiast już zajęcia symulacyjne z ochrony osobistej, które tutaj ja prowadzę, już wdrażamy tutaj poruszanie się w szykach ochronnych, odpieranie ataku na osobę chronioną. Już stosujemy samochód, czyli powiedzmy pokazujemy, jak chroni się osobę w przypadku kolumny samochodów. I wiadomo, wszystkie te zajęcia poprzedzone są niezbędną teorią i jeśli trzeba niezbędnym treningiem, prawda, żeby, no tak jak w przypadku strzelania, żeby do tego strzelania ostatecznego no, mogło dojść. Przy kształceniu i szkoleniu strzeleckim kładziemy bardzo duży nacisk na to, żeby słuchacze w przyszłej pracy potrafili obsłużyć broń profesjonalnie. Tu nie chodzi o to, żeby umieli, bo strzelać muszą umieć. Muszą umieć celnie strzelać. To są elementy oczywiście mozolnego treningu. Natomiast tu też chodzi o pracę na kaburze. Wykorzystujemy kabury Tak zwany fobus, to jest kabura plastikowa taktyczna. Wykorzystujemy oczywiście też kabury skórzane, również inne, ale tu chodzi o to, żeby ten słuchacz umiał posłużyć się tą bronią w sytuacji oczywiście takiej zagrożenia, tak? No czyli ustawiamy się panowie i teraz. Uwaga! Cel! Kabura! Cel! Kabura! Okej. I tak mniej więcej wygląda sytuacja obsługi broni w naszej szkole. Ten człowiek musi wiedzieć, jak ma z tym narzędziem postępować. Jest to narzędzie niebezpieczne, ale nie ma się co go bać, tylko po prostu no, praktyka, praktyka, praktyka i oczywiście dochodzimy do perfekcji. No niemniej jednak podstawowe zasady bezpieczeństwa tutaj muszą być zawsze zachowane.
Wachowiak Tomasz, jestem instruktorem w Centrum Szkoleniowo-Dydaktycznym Służb Ochrony DELTA. Pracuję już praktycznie od 12 lat i uczę zajęć samoobrony, tak jak tutaj widzicie, drodzy Państwo, oprócz tego fizycznej ochrony osób.
Na jakiej zasadzie wyglądają te zajęcia? Bo ja rozumiem, że pan prowadzi zajęcia praktyczne, tak?
Tak, głównie prowadzę zajęcia praktyczne, aczkolwiek jeżeli chodzi o fizyczną ochronę osób, tutaj też będziemy mieli pokaz, to tam trzeba najpierw niestety wyłożyć teorię, żeby słuchacz wiedział, jak ma się zachowywać, jakie ma wykonywać czynności, a potem dopiero przechodzimy do praktyki.
Jeżeli chodzi o te zajęcia, to nie tylko siła, ale przede wszystkim właśnie wiedza, to o czym pan powiedział, czyli teoria, ale odpowiednie podejście do sprawy, tak?
Tak, i też trzeba nauczyć pewnych odruchów, których człowiek nie ma. Jeżeli jest atak i zagrożenie, jeżeli ochraniają VIP-a, idąc, jak zobaczycie panowie, to za chwilę będzie pokaz, ochraniają VIP-a, człowiek ma odruch uciekania przed zagrożeniem. Tu niestety musimy nauczyć wychodzenia w zagrożenie, czyli własnym ciałem praktycznie zasłonić osobę, na korzyść której pracujemy, czyli na korzyść tego VIP-a.
Muszę zadać to pytanie, bo przecież do szkoły chodzą nie tylko mężczyźni, również kobiety. Jak pan ocenia, bo pracuje pan również, szkoli pan nie tylko facetów, tak, ale również przyszłych pracowników ochrony, które są kobietami.
Nawet można powiedzieć, że wiele głów państw na świecie wykorzystują kobiety do ochrony i kobiety coraz lepiej się spełniają w tym zawodzie, chociażby dlatego, że kobiety mają wrodzony dar wyczuwania zagrożeń, gdzie mężczyzna, no niestety muszę powiedzieć, na niekorzyść mężczyzn, że troszeczkę ustępują w tym dziale kobietom. Kobiety są bardziej czujne, jeżeli chodzi o wykrywanie zagrożeń. Ale jeżeli chodzi o samoobronę, tak jak widzimy na załączonym obrazku, tutaj sobie panie też doskonale radzą i z roku na rok coraz więcej właśnie pań przychodzi do szkoły.
Jeżeli chodzi o te techniki samoobrony, które między innymi tutaj widzimy, czy podczas pokazu, proszę powiedzieć, na jakich podstawach są one tworzone? Czy jest to jakiś miks sztuk walki? Jaka to jest szkoła? Jak to można nazwać?
Rozumiem, no to nie jest właśnie szkoła, to są wybrane elementy sztuk walki z różnych dziedzin.
Po prostu sprawdzone przez specjalistów, przez zawodowców już kiedyś w życiu, w boju, wybrane przez, określone przez Ministerstwo MSW, gdzie są narzucone programem już. Może nie sama technika, ale elementy obrony.
Czyli chodzi o to, żeby szybko i skutecznie obezwładnić przeciwnika.
Do przeciwnika, albo jeżeli tu mamy pracownika ochrony, no to napastnika, który zagraża podczas wykonywania swoich obowiązków. Również tak jak widzimy, czasami chcemy uniknąć elementów takich, jak są w telewizji pokazywane, gdzie pracownik Straży Miejskiej czy innych służb no, popełnia jakieś tam błędy i to jest wychwytywane. My staramy się raczej unikać tego i uczyć w takim stopniu, żeby każdy słuchacz właśnie wiedział, jak z tego wybrnąć, jak to zastosować, żeby było zgodnie z prawem. No i oczywiście oprócz tego właśnie jest też, są przedmioty prawne u nas w szkole, które też są wykładane.
Podstawowe elementy, jeżeli chodzi o bezpieczne upadanie również, ale pad tak zwany z przewrotem w przód. Się obronić przed na przykład przedem, tak? Kolejna sytuacja, wykorzystana kobieta, napastnik.
Jak wygląda profil absolwenta szkoły, to znaczy gdzie on może skierować swoje kroki po ukończeniu szkoły Delta?
Znaczy tak naprawdę tutaj staramy się my brać udział w kierowaniu naszych absolwentów. Duża część naszych absolwentów to są no, teraźniejsi ci, którzy konwojują wartości pieniężne, pracownicy ochrony, tak, czyli konwojenci. Także duża część pracuje w grupach interwencyjnych, duża część pracuje chroniąc jednostki wojskowe, a także mamy wielu absolwentów pracujących na przykład w Służbie Ochrony Lotniska, w Straży Ochrony Kolei i innych formacjach, bo tych formacji jest naprawdę dość sporo. I tak naprawdę zapotrzebowanie na profesjonalnych ludzi w tej branży jest duże, bo mówi się o tym, że jest bezrobocie duże w naszym kraju. Natomiast słuchając pracodawców, to nie kwestia bezrobocia, tylko w niektórych przypadkach przede wszystkim tu chodzi o kompetencje i umiejętności ludzi, którzy, że tak powiem, przychodzą do tych pracodawców.
Tak jest, tym bardziej, że narodził się taki obraz ochroniarza, tak? Czyli osoby, która zazwyczaj jest osobą mającą jakieś, że tak powiem, jakiś stopień niepełnosprawności, po prostu siedzącego czy stojącego przy wejściu do sklepu. Ja rozumiem, że to nie jest, mam nadzieję, że to nie jest ten profil ochroniarza w waszym wydaniu, tak?
Absolutnie w 100% to nie jest ten profil. Przede wszystkim tu chciałbym zwrócić uwagę na to, że są obiekty i są, że tak powiem, no, formy pracy w tej branży, które nie wymagają specjalistycznych kwalifikacji. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, badania, które pracownicy ochrony chcący być wpisani na listę kwalifikowanych pracowników ochrony fizycznej osób mienia muszą przejść, no są to badania specjalistyczne i no, ciężko by było im przejść te badania, będąc, że tak powiem, no, Mając jakiś, powiedzmy, tam stopień inwalidztwa. Natomiast tutaj przede wszystkim kładziemy nacisk i mamy taką dewizę, tak, plus ratio quam vis, czyli rozum większy niż siła. To ma właśnie znaczyć, że pracownik usług ochrony osób mienia to osoba przygotowana pod każdym względem, czyli kulturalna, umiejąca się zachować w każdej sytuacji, ale też od części naszych absolwentów w niektórych formacjach wymaga się umiejętności posługiwania się językiem obcym. No tu mówię o języku angielskim. Więc to nie mogą być osoby, które po prostu no, gdzieś tam się przyuczyły i tego typu podobne osoby. To muszą być osoby profesjonalnie do tej pracy przygotowane, znające przepisy, znające procedury i przede wszystkim umiejące zadziałać w sytuacji takiej no, kryzysowej, ekstremalnej. Oczywiście no, duża tutaj, że tak powiem, duży obowiązek spoczywa w tym zakresie na nas, ale no, staramy się, proszę mi wierzyć, ten warsztat przekazać jak najlepiej. Zresztą jeśli chodzi o szkolnictwo tego typu, żadne szkoły w Polsce nie prowadzą strzelań z takiego sprzętu, na którym my pracujemy, z takiej broni, na której my pracujemy, a przede wszystkim nie prowadzą zajęć praktycznych no, w tak szerokim zakresie, jak robimy to my.
Dzisiaj jesteśmy na targach w Hali Mistrzów, gdzie prezentują się różne uczelnie, różne szkoły i nie tylko, bo również i przedsiębiorcy, ale jeżeli ktoś chciałby jeszcze zobaczyć tak naprawdę, czym wy się zajmujecie, może przyjść w sobotę do waszej szkoły we Włocławku, tak?
Tak, 11 kwietnia między godziną 10 a 13 prezentujemy krótki, treściwy program. Oczywiście będzie prezentowana broń palna wykorzystywana w służbach mundurowych ogólnie rzecz biorąc, bo tam będą w zasadzie będzie większość jednostek broni krótkiej, długiej, oczywiście palnej, bo ja tu chciałbym podkreślić, że my nie uczymy i nie strzelamy na replikach czy na sprzęcie sportowym. Oczywiście w treningu takim wstępnym jak najbardziej, ale ogólnie ci ludzie operują bronią palną każdego rodzaju bronią palną i do tego są przygotowani. Na tym dniu otwartych drzwi będzie można tę broń obejrzeć, będzie można zobaczyć pokaz ochrony osobistej, pokaz samobrony, technik interwencyjnych i zapoznać się ogólnie z ofertą szkoły, dowiedzieć się więcej w kwestii wykonywania zawodu.